Weźcie na każdego tyle.
A Nidoran w
Nie,
Dobra.
czapce, Nidorino w czapce.
osiemnaście to jest max. Kurwa.
Nie,
Shiny.
Pięć,
dwadzieścia.
dwadzieścia.
Ej.
cztery, trzy,
Penisy.
Ile masz shiny?
Ja, bo O chuj!
dwa.
Nie wiem.
Ej, przesuń dupę, bo ja chcę, żeby mi na, na siodełko nie napadało.
Ty, ktoś się spuścił na nas pokoju.
No i się pierdoliłem.
Chelsea Shiny S.
Ja pierdolę, ile tego?
Co to jest?
A mama mnie specjalnie mówi.
Co to jest?
O, jest X!
Mega Charizard.
O, mega Charizard.
Jest, zajebiście.
X.
Jej, Charizard.
A ja nawet nie widziałem.
Dobra, no i wbijamy, nie?
Dobra, wchodzę.
Premium, kurwa.
Nie, stoimy.
Ej, mogę wyjść i szybko ulecieć?
Ale może tutaj.
Dobra. Musiałem uciec, bo ja mam tylko remote'a. No i nie wiem, co jest na niego dobra. Muszę wyczyścić telefon, dobra. Byle co tam. Wezmę taki, taki i taki. Albo Gigalifa. dwanaście typa jest. Boom. Dobra, to. Zaprosiłem już. O, w sumie jest głośnie. Już bym zapomniał. Lucky'ego muszę odpalić. Dobra, kozak teraz. Jeszcze coś odpalać? Chyba nie. Dobra. A, bo to jest na Mega Charizarda, dobra. Dawaj, dawaj. A dobra, dobre, dobrze, wodny wziąłem. Powinien zejść chyba. O shit. Szybko, użyj to. No dawaj, dawaj. Ale schodzi łatwo. Ostatni raz, dawaj. Dobra. Git. Jeszcze wapek? O shit. Nie mam wapków więcej. Czemu ja nie wziąłem wapków? Nie wiem w sumie. To jest oczywiste, że Charizard jest ogniowy. O Boże.
Dobra. Surf. Muszę dodżować. I w tą. I w lewo, i w prawo, i w prawo, w lewo. Jeszcze tu. O Boże, ja chcę zmienić. Dobra, efektywny jest super na niego. Użyj to, użyj to. Muszę dodżować. No szybciej dodżuj. Superpower, użyj, dobra. Teraz mogę umrzeć. Machamp leci, ale jest efektywny na niego. Super. Łoshit, ale padło. Hmm, Flareon. Mogłem te wapki pobrać. Szybko, szybko. Dobra, zszedł już. Tak? Koniec jest. Wygraliśmy. Cykens. Czwarta M K. Potek. Silver. Nie było Rare Candy w ogóle. A dwadzieścia tysięcy expa. Tylko siedem boli mam. Na złapanie jego. Ups. Na golden. Ups. O. Jest, siedzi, dobra. Gites. Mamy to. G G. Charizard. Sprawdzimy I V. Sobie screena zrobię. Czemu nie? I V? No, mogło być lepiej. Dobra. To tyle. Nara. Aha, nie włączyłem nagrywania.